Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Shakes and Fidget. Wracam do was po przerwie. Dlaczego nie ma grzyba na tym koncie? Yy, bo po prostu wczoraj założyłem się z kumplem o kasę i mi zabrakło kasy na grzyby, tak szczerze. Także wybaczcie. <laughs> Wiem, że wczoraj był pakiet bardzo fajny yy, i możliwość kupienia tego pakietu. Musicie mi niestety wybaczyć. Mówi się trudno, w najbliższym czasie e, te grzyby będą, także o to się nie martwcie. E, ale słuchajcie, bo jest jedna ważna rzecz, e, o której wam nie powiedziałem. Jest jedna ważna rzecz, e, od której w ogóle zaczniemy. Myślałem, czy szczerze, szczerze po prostu wam powiem, myślałem, czy je zakończyć karierę na YouTubie. Stwierdziłem, że dalej chcę, znaczy nie chcę od tego odchodzić w stu procentach. Eee, nie chcę też, yy, wiecie, rzucać streamowania, bo streamowanie naprawdę mi się podoba. Naprawdę lubię ten kontakt z, was, z wami, to jak mi odpowiadacie, to jak razem piszemy i tak dalej, i tak dalej. Eee, po prostu no coś, coś, co naprawdę mi pasuje. Ale YouTube, no nie ma tego odzewu. Na początku był ten odzew, ale teraz no nie widzę tego odzewu po prostu. Dziękuję wszystkim, którzy mnie subskrybują, bo parę osób wpadło. Ale no to nie są takie liczby, jak były na początku. Nie ma tylu komentarzy, nie mam tak naprawdę z kim wchodzić w interakcję. E, ta gierka już mi też się troszeczkę nudzi. E, jest to naprawdę ogromny wydatek, jakby nie patrzeć, żeby e, doładowywać te grzyby na tą grę. Jest to regularny i duży wydatek. Także myślałem po prostu, czy nie zrezygnować, tak w skrócie. Ale stwierdziłem, że no nie, podoba mi się to dalej, chcę dalej dla was y, streamować, chcę dalej dla was nagrywać. Y, tylko ogólnie zmienimy troszeczkę y, podejście, zmienimy ogólnie troszeczkę podejście y, i podejrzewam, że teraz y, nie wiem, czy to będzie dla was dobra wiadomość, czy zła. Mam nadzieję, że będzie to dobra decyzja. Z Shakesa, przyznaję się, jest to bardzo długi i czasochłonny proces, proces zanim ktoś zacznie to oglądać, bo Shake się tak nie przejmuje. Shake się tak nie przejmuje i stwierdziłem, że na tym naszym drugim kanale Ryba Plus, link oczywiście znajdziecie w opisie, będziemy dalej jakby nagrywać, ale już nie będzie to raz na tydzień, gdzie teraz nawet nie.
A wrócimy bardziej do regularności. Mam pomysł na jedną serię, którą też możemy sobie sprawdzić i poprowadzić. I na Ryba Plus od dzisiaj będą pojawiać się odcinki raczej codziennie, no postaram się, żeby były codziennie. Na pewno będą one się pojawiać tak jak po prostu te odcinki ze Shakesa, podejrzewam, że w te same dni. Jeżeli nie w te same dni, no to do ustalenia. W każdym bądź razie na pewno na tym drugim kanale y, będą częściej się te odcinki pojawiać. Y, mam w planach parę fajnych serii, y, które chcę dla was y, nagrać i mam nadzieję, że, y, że mi się to uda, że po prostu te serie się bardziej y, przyjmą niż y, seria ze Shakesa. No i, y, no i co? I Shakesa oczywiście dalej będziemy prowadzić, dalej będziemy tutaj nagrywać codziennie, aczkolwiek też no będę, mówię, nagrywać na Ryba Plus. Samo w sobie to jest na plus, samo w sobie to ja wiem, że wam się na pewno spodoba, aczkolwiek jest jeden haczyk w tym. Jest jeden haczyk taki, że stwierdziłem, że no kurde, skoro mnie już aż tak ten Shakes nie pasjonuje, już no szczerze, aż tak mnie nie jara, to nie ma co bez sensu na niego wydawać yy, pieniędzy. I od teraz będziemy, wiem, że E U piętnaście to miało być konto yy, Eko, później miało to być konto yy, Pay to Win, no bo tutaj już tak naprawdę nam się kończy możliwość yy, doładowywania grzybów, no bo tak naprawdę no yy, co to już jest do doładowania, nie? Już tylko yy, parę rzeczy nam gdzieś tam yy, zostało. No i ogólnie no, miało być E U dwa, E U piętnaście kontem Eko, później kontem Pay to Win. No ale przez długi okres czasu wiadomo, nie miałem pieniędzy, żeby e, doładowywać na to konto w miarę e, regularnie. Plus jeszcze, e, plus jeszcze, no raz, dużo straciłem dzięki temu, dwa, e, bo czas i tak dalej, i tak dalej. Kasę, jaką bym musiał ładować, bo bym musiał dwa razy więcej jej teraz ładować. No i tak naprawdę eventy, gdzie yy, dlatego chciałem, żeby to konto było Eco i Pay to Win, bo był Hellvator, był, nie wiem, legendarny Loch bodajże też. Yy, no i tak naprawdę eventy, gdzie yy, miałem yy, doładować głównie te grzyby i przez to to, kon to konto yy, miało być takim moim drugim głównym kontem, to, to po prostu wtedy nie miałem pieniędzy na doładowanie grzybów, więc myślę, że to już nie ma sensu, że sobie E U piętnaście zostawimy i na E U piętnaście nie będziemy już ładować grzybów, już nie będzie to regularne ładowanie grzybów. Oczywiście czasami będę tu kupować jakieś pakieciki, ale podejrzewam, że to będzie bardziej raz na jakiś czas, także No niestety, ale już z tym kontem koniec, jak chodzi przynajmniej o doładowywanie grzybów. Będę to robić raz po prostu na jakiś czas, jak będę mieć jakieś dodatkowe środki na koncie, czy tam coś w tym stylu. Na razie natomiast postanowiłem, że na E U dwanaście będę dalej doładowywać grzyby, dalej będzie to konto pay to win, aczkolwiek będziemy to robić w miarę regularnie, żeby wiadomo były na, było na piwka i było na koło fortuny. Ale między innymi skupię się po prostu na to, żeby te pakiety wykupić. Ostatnie tam zostały za czterysta złotych i dalej jest chyba też tam jakieś jeszcze. Także no te ostatnie pakiety, które zostały, i będę się skupiać głównie na tych pakietach, które nam Shakes zaoferuje tam z okazji, nie wiem, świąt, z okazji Sylwestra, z okazji zimy, nie wiem, lata, czegokolwiek. No to te pakiety głównie będą przeze mnie kupowane, a tak to po prostu nie będę jakoś bardzo robić z tego konta już konta pay to win, bo myślę, że to nie ma sensu. Nie będę jakoś dużo grzybów doładowywać, będę po prostu doładowywać grzyby na takiej zasadzie, żeby nam starczyło i na awkę, i na, yy, i na koło fortuny, więc, yy, więc to tak. Yy, no i co jeszcze? Yy. No i to jeszcze, że y, będę tam raz na jakiś czas kupować grzybki, jak będę mieć na przykład jakiś większy procent y, w lochach do zrobienia. Y, no ale na razie no będzie to y, na tyle. Z kolei E U trzynaście, skoro już miało to być konto free to play od samego początku, y, straciliśmy bardzo dużo y, robiąc tego konta pay, y, free to play, dlatego że no <laughs> tak naprawdę nie spodziewaliśmy się, że nasza gildia będzie taka potężna i nie kupiliśmy tego pakietu startowego, pakietu twierdzy, w ogóle no nie kupiliśmy po prostu tych początkowych pakietów, a dopiero teraz zaczęliśmy coś kupować. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą. Tylko i wyłącznie po to, żeby delikatnie podbić level, żeby tam gdzieś nasza gildia była. Pomyślałem, znaczy stwierdziłem, że nie wiem, co wy na to powiecie, nie wiem, co wy o tym myślicie. Mam nadzieję, że robię dobrą decyzję. E, ponieważ no, pytałem się o to was, no aczkolwiek no jest tak, mówię, no mała, mała e, aktywność w komentarzach i tak dalej, i tak dalej, także e, postanowiłem sam. Mam nadzieję, że podjąłem dobrą decyzję e, i po prostu nadzwyczajniej w świecie e, będę tutaj już doładowywać, e, wiem, że trochę późno, ale będę tutaj doładowywać grzyby w miarę regularnie. Czekajcie, bo tutaj ktoś do mnie napisał, jasne, chętnie dołączę, nie ma problemu, napisz mi tylko, napisz mi tylko proszę salkę i pupila.
Okej. Mm. Dobra, czy jak to wyglądało na ducha, tak z ciekawości na szybko sprawdziłem, bo dzisiaj mu paru, parę osób podesłałem, ale nie wiem, czy oni wbili do niego, czy nie. Jeszcze nie. Nie wiem, czy w ogóle wbiją. Eee, dobra. No i słuchajcie, ogólnie sytuacja wygląda następująco tak. Ogólnie sytuacja wygląda następująco, że stwierdziłem, że y, z racji, że to konto już i tak nie jest do końca free to play, bo trochę tutaj doładowaliśmy już, yy, tam zawsze tam parę dyszek, yy, no i że ta gildia ma szansę po prostu się rozwinąć i być naprawdę potężną gildią, yy, no to chcę, i już jest w sumie potężną gildią, yy, no to chcę, żeby po prostu, żebyście mieli takie miejsce, gdzie możecie sobie ze mną fajnie pograć, yy, i gdzie nie będę zamulać, jak chodzi o level, gdzie będę szedł z wami równo, ba, chcę nawet mieć <laughs> największy level z biegiem czasu, także myślę, że to konto na E U trzynaście będzie takim kontem, gdzie od teraz będziemy sobie głównie doładować grzyby, yy, aczkolwiek na razie mówię, kupiłem ten jeden pakiet tutaj na czterdzieści złotych, bo tutaj mi starczyło, na to konto już jest niestety nie, <laughs> nie mam tyle pieniędzy, serio, przegrałem po prostu, zrobiłem głupi zakład o sześćdziesiąt złotych, konto zaczęło się od dwudziestu, ale ja jak to ja, hazardzista się kłania. <laughs> Zrobiłem głupi zakład z kumplem o sześć dych łącznie, no i yy, a zapomniałem, że po prostu jeszcze muszę parę rzeczy opłacić. Że jeszcze muszę parę rzeczy opłacić. Yy, no i wiecie, parę stówek musiałem wydać na inne rzeczy. Yy, ogólnie, ogólnie miałem parę innych wydatków. No i jeszcze ten zakład, honorowym trzeba być. Honor to jest podstawa, pamiętajcie. Yy, <laughs> to mi zabrakło dosłownie dwóch dych, nie? Dzisiaj dostałem już kasę z powrotem, gdzie wypłatę i tak dalej. Także już tam jakąś kasę mam, więc o to się nie martwię, mam za co żyć. Aczkolwiek wszystko tam popłaciłem, co miałem do popłacenia. Aczkolwiek no śmieszna sytuacja, no bo mi dwóch dych brakowało, żeby wczoraj na to pierwsze konto na E U dwanaście doładować chociaż ten pierwszy pakiet. No nic, no mówi się trudno, chciałem, niestety się to nie udało, no mam nadzieję, że mi wybaczycie. Eee, no ale tak, doładowałem właśnie na e, tym E U trzynaście ten jeden pakiet. No i stwierdzam, że od teraz będziemy tam doładowywać regularnie. E, nie będą to na początek, nie będą to jakieś duże, wielkie, nie wiadomo jakie sumy. Czekajcie chwilę, bo chcę kurczę sprawdzić. To będzie na minus. Bo nie ma slota i słabą runkę. Chyba słabą runkę, tak? A nie, no nie ma słabą runkę. E, tutaj minus, tutaj minus, dobra, no rozmontuję, a nie ma. To lipa.
Ej. Chyba trudno się mówi, muszę to rozmontować. Yy, znaczy muszę tego się pozbyć. Dobra, no i słuchajcie, no i ogólnie no zrobimy teraz tak, żeby yy, to konto na E U trzynaście było po prostu kontem takim, gdzie nie będziemy na razie sobie doładować dużo, yy, dużo pieniędzy, żeby nie było, bo yy, no obecnie mówię, ta fin- sytuacja moja finansowa, tak jak na początku mogliście zauważyć, naprawdę dużo pieniędzy wydawałem na Shakesa, jak teraz wydaję ich coraz mniej, bo myślałem, bo na początku oszczędzałem na skiny do C S a i od tego się zaczęło, później tam miałem jakieś inne wydatki, yy, no i ogólnie myślałem, że to się z czasem poprawi, aczkolwiek yy, wygląda na to, że niedługo już się będzie poprawiać, to tak, yy, ale na razie yy, moja sytuacja finansowa no nie jest za ciekawa, yy, właśnie no jest ciekawa, aczkolwiek nie na tyle, żebym wydawał tyle na Shakesa, co wydawałem. Yy, więc stwierdzam, że od teraz bo naszym głównym kontem do wydawania pieniędzy będzie E U dwanaście, żeby je dokończyć, no bo jednak już dużo na nie władowaliśmy, więc wypadałoby je dokończyć. Yy, I E U trzynaście. Na E U dwanaście będziemy dodawać tyle, co na jakieś pakiety kupować i tyle, co na piwka i koła. Na E U dwanaście w sensie. Na E U trzynaście będziemy dodawać na razie tyle, co na piwka i na koła plus pakiety. Yy, bo na razie nam to, te pakiety i tak dalej starczy na piwka, na koła, yy, podejrzewam, i w ogóle na to wszystko i na te lochy. Yy, I będziemy doładowywać grzyby raz na jakiś czas, nie tak raz na jakiś czas jak w E U dwanaście, jak będziemy mieć wyższy procent na lochy, no bo wiadomo, na E U dwanaście to będzie ten wyższy procent, ale to raz na ludzki rok. Aczkolwiek raz na jakiś czas będę sobie doładowywać yy, te grzybki. Yy, dobra, wrzucę to. Motorzysta wypikaj. <laughs> Sorry, przepraszam, zapomniałem, że to na nagrywkach.
Many, many minutes later.
Witam po przerwie, przepraszam, musiałem na chwilę zrobić cięcie. Yy, no, chciałem powiedzieć wam tak. Na E U trzynaście, ben-, znaczy na E U dwanaście będziemy doładować te grzyby tylko na piwka, na to i tak dalej, to już mówiłem. Na piwka i na koło, plus raz na jakiś czas jak będzie wyższy procent na lochy. Aczkolwiek no mówię, no to będzie raz na jakiś czas naprawdę, no bo już na takim levelu, no to te wyższe procenty na lochy są naprawdę rzadko. Yy, a na E U trzynaście będziemy kupować wszystkie pakiety dalej, yy, tak samo jak na E U dwanaście. Yy, będziemy kupować, już nie dalej, ale dopiero, nie? Ale nieważne. Yy, będziemy kupować po prostu grzybki na yy, piwka, na karczmę w skrócie i na yy, i na co?
i na, yy, i na koło fortuny. Yy, no i jeszcze z tych pakietów myślę, że i na piwka, czy tam karczmę, jak złą, tak złą, i na koło fortuny, i delikatnie na lochy nam starczy. Yy, plus jeszcze będziemy sobie raz na jakiś czas doładowywać yy, grzybki, żeby mieć na lochy, żeby nie zalegać z lochami, żebym jak widział, że ej, są yy, większy procent szans na lochy jest, yy, to żebym po prostu z tym nie zalegał i żebym po prostu to gdzieś yy, zrobił, nie zalegał jakby i żebym na to miał, nie? Żebym na to miał w skrócie. E, nie będą to jakieś kosmiczne ilości, kosmiczne pieniądze, no bo tak jak mówię, na razie mnie na to nie stać. Yy, aczkolwiek jakieś tam yy, będą. Więc takie zmiany. Takie zmiany, yy, podsumowując, E U dwanaście, doładowujemy grzyby, piwka, koło, jakieś tam pakiety zostały i raz na jakiś czas na lochy, jak jest większy sens. Yy, E U trzynaście zaczyna być to konto lekkie, eko, lekkie pay to win. Może nie pay to win od razu, ale eko. Dlatego, że doładowujemy na, na eko, eko. Bo mówię, nie będą to kosmiczne ilości, będzie to bardziej eko. Doładowujemy tak pakiety, kupujemy, doładowujemy na y, karczmę, y, na koło fortuny, y, no i raz na jakiś czas na lochy. E U piętnaście przestajemy tam doładowywać, będziemy raz na ruski rok tak naprawdę tam doładowywać i tyle. Yy, E U czternaście zostaje jak zostaje. Yy, a, no i jeszcze raz taniej będziemy doładowywać na E U dwanaście i E U trzynaście, no to jest raczej logiczne. Yy, I co jeszcze? I to jeszcze, że, że na naszym drugim koncie na YouTubie, na Ryba Plus, będą się teraz częściej pojawiać odcinki yy, i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jest to zmiana yy, na plusik. Będziemy oczywiście prowadzić Shakesa. Kurde, chciałem to powiedzieć i wtedy zmontować. Się zamyśliłem. Mniejsza. Będziemy oczywiście prowadzić Shakesa dalej, ale to po prostu na E U. Yy, Boże, na jakim E U? Na yy, drugim koncie na YouTubie, na Ryba Plus. Link oczywiście w opisie. Yy, będziemy częściej nagrywać. Będziemy nagrywać też inną serię, bo wpadłem na pomysł yy, No nie wiem, kupił full, no wiadomo, konto Eko, ale już to nie jest konto Eko, także no niestety rezygnujemy z tego. Yy, no i co ja chciałem powiedzieć? A, że już mam parę pomysłów, już tam mam jakiś pomysł na serię i tak dalej, właśnie tak jak mówiłem, yy, znowu mi wpadła ta kreatywność do głowy i po, podpowiem wam trochę. Jest to, nie będę już wam mówić czego, ale będę nagrywać na początek z jednej gierki, którą dalej sobie gdzieś tam pykam czasami. E, ludzie, którzy są na live'ach, też wiedzą i tak dalej. Yy, grałem w nią za dzieciaka ogólnie. I za dzieciaka już tam, bo jakby, nie wiem, czy ja wam kiedyś mówiłem, czy nie, ale pomysł, żeby wejść na YouTube'a, to było po prostu pomysłem, ej, w sumie teraz mam trochę więcej wolnego czasu, czemu nie? A spełnię swoje marzenie z dzieciństwa, bo jak byłem mały, to marzył mi się YouTube, marzył mi się YouTube, marzyło mi się po prostu prowadzenie swojego kanału na YouTubie, gdzieś tam gadanie do swoich widzów, yy, granie sobie z nimi, różne akcje robienie, robienie różnych akcji, znaczy się yy, język polski, trudny <laughs> język, yy, jakieś tam wiadomo giveaway i różnych pierdół. Ogólnie to było moje marzenie za dzieciaka, nie? Yy, jakieś tam wiadomo, później, później trochę wydoroślałem, yy, nie było na to czasu. Yy, gdzieś tam rodzice mi na początku bardzo przeszkadzali za mało lata, żeby to zacząć. Naprawdę jakby, jak byłem młodszy, to była masakra. Ja raz pamiętam, że ja gadałem ze swoim idolem z dzieciństwa na... Oni oczywiście, ja nie mam na ich pretensji za bardzo o to, bo no nie wiedzieli tak naprawdę, co robią, nie wiedzieli, na czym to polega i tak dalej, nigdy się tym nie interesowali, wiadomo, są starsi, więc dla nich to jest czarna magia. Ale pamiętam, ja tej sytuacji nigdy w życiu nie zapomnę, jak ja potem ryczałem, nie? Gadałem ze swoim idolem z dzieciństwa, takim youtuberem, i miałem szansę się z nim spotkać, nie? Właśnie na Discordzie porozmawiać chwilę. I akurat jak on do mnie wbił, sam zagadał, bo byłem aktywny i tak dalej u niego na kanale, a akurat miał wolną chwilę. Rodzice wbili mi do pokoju, zrobili aferę i wyłączyli kompa i tak dalej. Później oczywiście jak wróciłem na ten serwer, no, z telefonu chociażby, żeby chwilę z nim pogadać, to go już tam nie było. Także taka przykra trochę sytuacja. Eee, no ale mówię, stwierdziłem po tylu latach, że ej, w sumie jestem już jakby dorosły i no, wiecie, mam więcej tego, znaczy no, teraz już nie, ale wtedy miałem więcej tego czasu wolnego, jak otwierałem YouTube'a. Czemu by sobie nie spełnić yy, wreszcie marzenia z dzieciństwa, nie?
E, no i tak się zaczęło. No i ogólnie w skrócie, bo zgubiłem wątek trochę. Znaczy zmieniłem wątek. E, w skrócie, no to grałem w jedną gierkę. Ogólnie moje pierwsze odcinki miały być z tej gierki, bo są one bardzo popularne. Teraz już jest trochę mniej, ale z tego co widzę, to dalej chyba ludzie w nią grają. W sensie na pewno ludzie w nią grają, ale dalej ją chyba oglądają. Nie wiem, bo ja przestałem już tak takie śledzę. Aczkolwiek ktoś tam jeszcze dalej to ogląda. Już chyba nie ma takiego fejmu na nią jak było. Jak, ale jak był, ale, ale dalej coś tam jest. Także no ogólnie jest to gierka, mówię, którą grałem za dzieciaka. Teraz już, teraz też gram, ale ogólnie za dzieciaka chciałem ogólnie na YouTubie nagrywać właśnie tą gierę. Później o tym jakoś zapomniałem i tak dalej. Skupiłem się na innych gierach, bo wiadomo, teraz jak już się jest starszym, to czy inne gierki pasjonują. Z wiekiem się te giery zmieniają. I ogólnie stwierdziłem, że jakby od tego zacznę. Zapomniałem totalnie o tym swoją drogą, zapomniałem o tym, ale teraz stwierdziłem, ej, no w sumie czemu by nie nagrać tej gierki, także no taka gierka z dzieciństwa i z niej będą pierwsze odcinki na, e, na kanale. E, ja z nią w ogóle gram z głównie z tym moim ziomkiem właśnie, którym się założyłem i przez którego kasę trochę przegrałem. Eee, także kasy w sumie, kasę, kasy, nie wiem, kasy chyba. Eee, no kasy w sumie trochę przegrałem. Eee, no i ogólnie no to ja z nim głównie e, z nim gram, a tak to w nim gram rzadko, chociaż teraz coraz częściej. Eee, I może kiedyś miałem inny skład, ale wiadomo, e, z którym się pykało i w ogóle. I może jakoś namówię tego ziomka, żeby po prostu z nami gdzieś tam popykał. Żeby gdzieś tam z nami wystąpił na odcinku. Więc możliwe, że nie będę sam nagrywać, bo ja też nie lubię sam nagrywać te gierki, bo to jest gierka taka głównie, gdzie lepiej jednak jest z nią grać z kimś, a nie e, samemu. No to po prostu myślę, że spróbujemy swoich sił w tej gierce i poproszę go, żebyśmy razem w nią zagrali. Więc osoby, które śledzą moje poczyniania na streamach, że tak to nazwę, na live'ach siedzą, to pewnie już wiedzą, o jakiej ja gierce mówię i o kim ja mówię. Z, yy, pozdrawiam cię, yy, ziomeczku mój, no niestety nie mogę powiedzieć, o kogo mi chodzi, ale ty pewnie już wiedzieć yy, po tym zakładzie, no bo z nikim innym się nie zakładałem. Mm, także e, pozdrawiam cię, jeżeli to oglądasz.
No i mówię, e, mam nadzieję, że mi się uda go jakoś namówić. Gdzieś tam, e, gdzieś tam nagramy razem jakiś odcinek, jak się uda. I z nim będę prowadzić tą serię. Jak nie, to gdzieś tam z widzami, gdzieś może samemu. Coś tam, coś tam się postaram zrobić. No nic, mam nadzieję, że mi to wyjdzie w każdym razie. E, taki lekki spoiler mówię, osoby, które siedzą w streamie, bardziej panowie wiecie, jaką gierę mi chodzi. E, no i co? Pokażmy najpierw to. E, no i myślę, że to by było na tyle, nie? Myślę, że to by było na tyle. Także jak chodzi o to, no to to będzie na tyle. No i co? Mam nadzieję, że w skrócie, e, mimo że są minusy, mimo że są plusy, no to te informacje wam się e, spodobają, no i nie będzie tak źle, jakby się wydawało. Ja pierdzielę, jakaś masakra z tymi atakami. Kolejny atak przegraliśmy. Co ja za głupi atak robię? Ja nie robię głupich ataków. Ale bo to jest bardzo łatwy atak do zrobienia. Ale to jest za aktywne, za przeproszeniem. Zesram pod siebie i zrobię w gacie. Przepraszam za przekleństwa na koniec odcinka. Miało być kulturalnie, ale się nie da z taką aktywnością. Co z tymi ludźmi jest nie tak? Co z nim jest nie tak? Czemu on nie wbił? Stary, czemu nie wbił? Ma, nie wbiłeś? Masz kurwa wytłumaczenie. Nie wiem, on chyba... Nie wiem, czy on dzisiaj bił, czy nie. Mizuki, kto to jeszcze? Jeżeli on dzisiaj wbił, to mam wytłumaczenie. Zaraz do nich wszystkich kurde będę pisać. Ja mówię wam, zaraz kurde wezmę teraz w łapie i będę ich wszystkich pisać. pisać. Dobra, on akurat chyba dzisiaj bił, także on ma wyjaśnienie, okej. No ja go nie będę. Jurek, kurwa oficer. No chyba go... Czemu Jurek nie bił? Dlaczego na łeb? Zaraz do niego napiszę. Oficer, żeby nie bił, no tego jeszcze nie było. Ty, ostatnio też nie bił, nie? Dobra, a czy wczoraj wbijał? To już bijał. Ma szczęście chłopak. No ale dzisiaj kurde dał. Dobra, kto jeszcze? Grzyport. On jest chyba... Nie, dobra, on chyba dzisiaj bił też. Do nas. Good Bear. Nie kojarzę tego niku. Czekajcie chwilę. Chyba wczoraj bił. Może jeszcze nie mógł. Dobra, wybaczam. Eee, Latman dzisiaj bił. Dzisiaj. Kubin, też dzisiaj. Kubin. Kubin to jest on? Tak, on dzisiaj bił.
No dobra, wybaczam. Wybaczam, faktycznie, było dzisiaj dużo podmianek po prostu i dużo osób gdzieś tam dopiero biło, nie? Wybaczam. Ale Gali na przykład no to jest chyba od dawna. To faktycznie to po prostu moja wina, że zrobiłem takie głupie ataki i patrząc się na to, że dużo osób dopiero biło. No ale kurde, tak naprawdę dużo osób jest z nami od dawna i Gali na przykład i nie wbiło, no kurde czemu? Nie wiem. Do parę osób to będę musiał napisać, ale zobaczcie, jak to będzie. No nic, nie będę już przedłużać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Eee, no i co? Siemanero. Cześć.